Obecnie usłyszą Państwo gawędę literacką Zygmunta Nowakowskiego. Autor zatytułował ją Latarnik.
Moim profesorem i zarazem, jeśli mi tak mówić wolno, przyjacielem był Ignacy Chrzanowski. Temu lat czterdzieści promował mnie na doktora, a chociaż wkrótce potem rzuciłem naukę, by oddać się teatrowi i rzemiosłu pisarskiemu, stosunki nasze były zawsze bliskie i serdeczne, powiem nawet poufale, na przekór temu, że dzieliła nas ogromna różnica lat. Ostrzyżony na jeża, czupurny, dowcipny, czasem złośliwy, przekorny profesor był znakomitym pedagogiem. Największa w Uniwersytecie Jagiellońskim sala, zwana salą Kopernika, nie mogła pomieścić słuchaczy, zwłaszcza słuchaczek, które szalały za nim. Palca nie było gdzie wetknąć. Jak w sposób niezmiernie prosty wykładał, tak samo pisał. Jego historia literatury niepodległej Polski jest dziełem pomnikowym i dużo wody upłynie w Wiśle, nim znajdzie się inny polonista, który napisze lepszy podręcznik. Chrzanowski miał ten olbrzymi talent, że jak w pigułce, jak w kropli, w jednym zdaniu potrafił zamknąć charakterystykę epoki, pisarza czy odbiorcy. Wtem nikt mu nie dorównał dotąd i nieprędko dorówna. Potknął się jednak i to potknął się bardzo, pisząc krótką, popularną rozprawkę pod tytułem Za co powinniśmy kochać pana Tadeusza. Mam tę broszurkę, którą przedrukował w Rzymie Oddział Kultury drugiego Korpusu generała Andersa. Przeczytałem ją sobie wczoraj na świeżo i przyszedłem do wniosku, że Chrzanowski zadał pytanie, na które właściwie nie ma odpowiedzi. Za co powinniśmy kochać pana Tadeusza? Nie wiem, pojęcia bladego nie mam. Żeby mnie ktoś zabił, nie odpowiem na to pytanie. Może dlatego, że nie mam obowiązku kochać pana Tadeusza. Ja go po prostu kocham, ale nie z tego powodu, że powinienem kochać. Miłość z obowiązku jest diabła warta. Człowiek coś kocha, bo kocha. Koniec, kropka. Każdy człowiek kocha kobietę, czy książkę, czy kwiat, czy miasto jakieś lub jakąś rzekę z przyczyn niewiadomych. Jak zacznie analizować, to już amen. Odkocha się bardzo rychło. Bohater prześlicznej noweli Sienkiewicza Latarnik dostał jakimś cudem pana Tadeusza i zaczytał się na śmierć. Zapomniał o Bożym świecie. Zapomniał przede wszystkim o swoich obowiązkach. Nie zapalił latarni morskiej. Nie wiedział, że już zapadła noc. Myślał, że jest biały dzień, bo wiersze Mickiewicza zaświeciły mu w jego samotności jak słońce. Huczały fale oceanu, on zaś nie mógł oderwać się od czytania.
Pierwsze słowa, zatem Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, chwyciły go mocno za gardło i nie chciały puścić. Rzecz skończyła się fatalnie, bo stracił posadę latarnika, bo go po prostu wylano z miejsca. Nie zapalił latarni, niech więc idzie precz, na bruk, niech zdycha z głodu. Gdyby ktoś spytał tego samotnego starego człowieka, za co, dlaczego kocha pana Tadeusza, z pewnością nie umiałby dać odpowiedzi. Spojrzałby załzawionymi oczyma na pytającego jak na wariata i czytałby dalej. Hm, przecież sam Mickiewicz, choć pisał pana Tadeusza w nastroju pełnym radości i twórczej energii, choć zdawał sobie sprawę z tego, że stworzył rzecz nieśmiertelną, jednak nie umiał zanalizować swego dzieła, o którym mówi. Więc skończyłem wczoraj właśnie. Pieśni ogromnych dwanaście. Wiele marności, wiele też dobrego. Co tam najlepsze, to obrazki z natury kreślone naszego kraju i naszych obyczajów domowych. Gdy ja, co prawda nie latarnik, ale samotnik londyński, czytam pana Tadeusza, nie interesują mnie obyczaje domowe, jak z wyjątkiem księdza Robaka. Właściwie nie interesują mnie ludzie. Przecież Tadeusz to niedouczek, jeśli nawet nie prostak. Podkomorzy to stary nudziarz, mantyka. Dostatki sędziego pochodzą z niezbyt czystego źródła. Hrabia to pajac, Zosia to zaniedbana gęś prowincjonalna, Telimena to szablonowa lafirynda, asesor to figura podejrzana, cała zaś szlachta dobrzyńska to gbury, ordynusy, nieuki, którzy może nawet podpisują się krzyżykiem. Ot zaścianek, deskami od świata zabity. Cóż mnie oni wszyscy i ich obyczaje obchodzą? Postacie z Muzeum Figur Woskowych. No, może zagalopowałem się, bo te figury woskowe nagle ulegają jakiemuś wstrząsowi. Wojna, wojna. Nie było w Litwie kąta ziemi, gdzieby jej huk nie doszedł. Bitwa! Gdzie? W której stronie? Pytają młodzieńce. Chwytają broń. Kobiety wznoszą w niebo ręce. Wszyscy pewni zwycięstwa wolają z łzami. Bóg jest z Napoleonem, Napoleon z nami. I wszyscy, którzy mogą broń udźwignąć, idą na wojnę bez sekundy wahania. Tadeusz, no, miał postać kształtną i wysoką, ramiona silne, a pierś szeroką, po prostu nadawał się do munduru. Ale hrabia, paniczyk zblazowany, obieżyświat, fantasta, romantyk i raptem hrabia młody, niedawny żołnierz, lecz że wielkie miał dochody i swoim kosztem cały pułk jazdy wystawił i w pierwszej zaraz bitwie wybornie się sprawił, cesarz go pułkownikiem dziś właśnie mianował.
Stary mantyka, nudziarz podkomorzy, figura woskowa albo mumia, wprawdzie nie pójdzie na wojnę, ale uzna ją za rzecz samo przez się zrozumiałą i odda się na jej usługi całym sercem. Sympatyczny, ale głupiutki Sak Dobrzyński oczywiście złapie zaraz za karabin. Nie dosłuży się jak hrabia rangi pułkownika i poprzestanie na skromnej szarży kaprala. Nawet asesor, jak się rzekło, podejrzana postać, nie waha się ani chwili. Ich wszystkich porwała wojna i wyciągnęła z zabitego deskami od świata zaścianka. Hmm, zaścianka. Czy ja wiem? Ten zaścianek nie jest tak izolowany, jakby się zdawać mogło. Przecież nieraz nowina, niby kamień z nieba, spadała w Litwę. Nieraz dziad, żebrzący chleba, bez ręki lub bez nogi, przyjąwszy jałmużnę, stanął i oczy wkoło obracał ostróżne. Gdy nie widział we dworze rosyjskich żołnierzy, w ten czas kim był, wyznawał. Był legionistą. Jak to w ten czas cała rodzina pańska, jak go czeladka ściskała, zanosząc się od płaczu. On za stołem siadał i dziwniejsze od baśni historie gadał. On opowiadał, jako generał Dąbrowski z ziemi włoskiej stara się przyciągnąć do Polski. Czytam te wiersze i do diabła ciężkiego coś mnie chwyciło za grdykę. Wstyd przyznać się, ale uległem wzruszeniu. Ja, stary dziad, ja nie tyle zasłużony, ile wysłużony banita. Ja emerytowany pielgrzym, ja spensjonowany wygnaniec. Myśl moja zaczyna pracować i dopiero tu, na londyńskim bruku, widzę w panu Tadeuszu te rzeczy, których może nie dostrzegałem nigdy. Przecież akcja zlokalizowana jest ściśle. Rzecz dzieje się na Litwie, w jej małym kawałku czy kawałeczku, bo w pozornie głuchym Soplicowie. A jednak, na przekór zaborom i kordonom granicznym, ten mały odcinek jest równocześnie całą Polską. Mowy starca krążyły we wsi po kryjomu. Chłopiec, co je posłyszał, znikał nagle z domu, lasami i bagnami skradał się tajemnie, ścigany od Moskali skakał kryć się w Niemnie i nurkiem płynął na brzeg Księstwa Warszawskiego, gdzie usłyszał głos miły: witaj nam, kolego.
Zaścianek. Pełno w tym zaścianku boga wojny, Napoleona. Jest tam i Dąbrowski, i Kniaziewicz, Pac, Malachowski. Ta z pozoru durna, zacofana szlachta zaściankowa utrzymuje kontakt z całą Polską i właściwie z całym światem. Nad Niemnem głośno jest o Nilu, o puszczach libijskich, o Alpach, a nazwy bitew pod Marengo, pod Ulm czy pod Austerlitz nie są bynajmniej słowami pustymi, lecz elektryzują wszystkich. Czasem do Litwy kwestarz z obcego klasztoru przyszedł i kiedy bliżej poznał panów dworu, gazetę im pokazał wyprutą z szkaplerza. Tam stała wypisana i liczba żołnierza, i nazwisko każdego wodza legionu, i każdego z nich opis zwycięstwa lub zgonu. Po wielu latach pierwszy raz miała rodzina wieść o życiu, o chwale i o śmierci syna. To przecież konspiracja, zupełnie taka sama jak w ciągu obecnej wojny, gdy ludzie w kraju, nie wiedząc nic oficjalnie, wiedzieli wszystko potajemnie o żołnierzu polskim. Wiedzieli o naszym wojsku w Norwegii, wiedzieli o Tobruku, o czerwonych makach na Monte Cassino, o Falaise, o spadochroniarzach polskich pod Arnhem, o polskich marynarzach, o polskich lotnikach, o wszystkim, absolutnie wszystkim. Czytam pana Tadeusza i nagle widzę, że ksiądz Robak jest protoplastą i patronem tak zwanych cichociemnych albo skoczków z czasu tej wojny. Jedni przedzierali się przez wiele, wiele granic, drudzy skakali na spadochronie i dotknąwszy stopą ziemi polskiej, każdy z nich stawał się żywą gazetą. O księdzu Robaku pisze Mickiewicz, a wydaje się, że ma na myśli któregoś z cichociemnych albo skoczków. Miał pełno interesów. To listy odbierał, których nigdy przy obcych ludziach nie otwierał. To wysyłał posłańców, ale gdzie i po co nie powiadał. Częstokroć wymykał się nocą do dworów pańskich, z szlachtą ustawicznie szeptał i okoliczne wioski dokoła wydeptał. I w karczmach z wieśniakami rozprawiał niemało, a zawsze o tem, co się w cudzych krajach działo. Jakież to aktualne, jakie żywe, jak dziwnie powtarza się sytuacja po z górą wieku. Jak zdumiewająco polskie jest to wszystko. Ta nieustanna służba łączności, ta solidarność, to współistnienie kraju z żołnierzem walczącym gdzieś daleko za światami, walczącym z ludźmi i z losem, póki mu wśród burzy przyświeca ta nadzieja, że ojczyźnie służy.
Mówię to i w tej chwili uświadamiam sobie, że przecież i mimo wszystko staram się bezwiednie odpowiedzieć na pytanie, za co powinniśmy kochać pana Tadeusza. Bronię się przed tym, jak mogę. Wczoraj odłożyłem na bok lekturę i poszedłem do Regent's Parku. Zima, pełna zima angielska, więc ciąpi deszcz i na olbrzymich polanach parku widzę lichą imitację śniegu. Ale róże jeszcze kwitną. A kwitną nawet w lutym, kwitną bez końca, jednak nie pachną nigdy, nawet w lecie. To rzecz dziwna, że nie tylko kwiaty, ale także i poziomki, czy maliny, czy owoce w Anglii nigdy nie pachną, a kwiatów i drzew i owoców jest tu nieprzebrane mnóstwo. Zjeździłem pół świata, jednak nie widziałem nigdzie tak pięknych, tak bogatych parków jak w Londynie. Na przykład tutejszy ogród botaniczny, czyli tak zwany Kew Gardens, to ósmy cud, mieniący się wszystkimi kolorami tęczy, istna orgia barw. Kiedyś zaniosło mnie coś do tego rajskiego ogrodu, lecz w ślad za mną pobiegł pan Tadeusz. Deptał mi po piętach, coś mówił cichutko do ucha, stawał, gdy ja stanąłem, a gdy usiadłem na ławce, przysiadł się zaraz i nie wiem już, czy to on, czy ja sam, patrząc na egzotyczne drzewa Kew Gardens, zacząłem szeptać. Któreż równać się może z drzewami naszymi? Czyż nie piękniejsza nasza poczciwa brzezina, która jak wieśniaczka, kiedy płacze syna lub wdowa męża, ręce załamie, roztoczy po ramionach do ziemi strumienie warkoczy. Poddawszy się rytmowi tych prostych wierszy, w okamgnieniu zapomniałem, gdzie jestem. Zapomniałem o Anglii. Stanęła przede mną Polska w całej ozdobie. Stanęła jak przed oczyma latarnika.
Usłyszeli Państwo gawędę literacką Zygmunta Nowakowskiego.